Jak pani widzi, to mieszkanie, mimo iż tylko dwupokojowe, jest bardzo przestronne. Poza tym posiada ten wspaniały widok na panoramę naszego miasta.
Wygląda ładnie?
Proszę podejść i się przekonać. Jest naprawdę imponujący. Dodatkowo okna wychodzą na zachodnią stronę, więc promienie zachodzącego słońca...
Po pana telefonie próbowałam z nim o tym wszystkim porozmawiać. Na początku kręcił. W końcu się złamał i przyznał. Stąd teraz to mieszkanie. Zostawiam go.
To ja może teraz pani pokażę kuchnię. Jak ocenia pani kuchnię?
Jest młoda?
Dużo brzydsze od pani. Trochę niezręcznie mi to mówić o kliencie, ale pani mąż to straszny idiota.
Dużo brzydsza.
Jak się pani podoba to mieszkanie?
Podoba mi się, ale chciałabym zobaczyć kolejne. Jak była ubrana?
Tak dziewczęco. Krótka spódniczka, buty na szpilkach. Nie pamiętam dokładnie.
Była bardzo młoda?
Dosyć. 20 kilka lat. Nie więcej niż 25.
Jak zwracała się do mojego męża?
Henry... Albo jakoś tak.
Obejmowali się?
Nie. Ale myśmy się bardzo krótko widzieli.
Byli w dobrych nastrojach? Byli szczęśliwi?
Chcieli kupić mieszkanie. Tyle wiem na pewno.
I kupili.
Kupili.
Długo pan pracuje w zawodzie?
No, będzie już parę lat. Tak, żeby pani nie skłamać, z 5. A może nawet 6. Jak człowiek codziennie do pracy wstaje, to dni mu się w jedną całość zlewają.
Uważaj.
No co jest? Czemu on nie jedzie? Kolego! No, idiota jakiś. Halo? Proszę pana! Halo! Biedak.
Dziękuję.
Schodzi pani?
Nie. Tak naprawdę nic mu nie powiedziałam. Zwyczajnie kłamałam, że mi pan o nie opowiedział. Proszę mi wybaczyć, po prostu musiałam wiedzieć.
Nic się nie stało. W końcu zobaczyliśmy kilka mieszkań i biedaka, który umarł. Ale dzięki Bogu my żyjemy.
Tak. Jeszcze raz pana przepraszam, panie Hubercie. Do widzenia, panie Hubercie.
Andrzej. Mam na imię Andrzej! Słucham?
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do firmy Hubert, pośrednik nieruchomości?
Tak, słucham pana. W czym mogę pomóc?
Szukam małego mieszkania w centrum. Czy mogę liczyć na pana pomoc, panie Hubercie? Halo? Halo?
Tak, jestem. Proszę pana, proszę wpaść jutro do mnie w południe, ja przygotuję wszystkie dokumenty. Do widzenia.